Siemanko, cześć wszystkim, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Brot, a to jest Lego Bionicles, moi drodzy. Mam nadzieję, że ta gra mi wystartuje, bo z nią jest bardzo dużo problemów. Zacina się, nie ładuje się, w ogóle same problemy, ale mam nadzieję, że nam się to uda. Lego Bionicles, jak widzicie, zaznaczyło nam Kopaka. Dzisiaj zagramy sobie tą postacią w krainie lodu, krainie zimowej. Poprzednio graliśmy Tahu w krainie lawy. A więc zaczynajmy, moi drodzy. No, tutaj problem jest taki z tą grą, że się strasznie nam zacina. Mam nadzieję, że się załaduje tym razem i że nie będzie jakichś większych problemów, tylko będziemy mogli sobie w nią, słuchajcie, pograć. Oby tak było. No właśnie, udało się. Gra się nam załadowała. A więc będziemy mieli możliwość walki. Znowu te pajęczaki. Ale z tego co widzę, to może być bardzo fajna rozgrywka, bo widzę, że te pajęczaki padają po jednym strzale, więc możemy... O, proszę, jakie umiejętności. Możemy uderzać i walczyć z tymi kombosami, słuchajcie, więc to jest bardzo fajne. Proszę bardzo. Może wykręcimy razy 100 w takim razie, może się uda. A jednak nie, zablokowało nas. Cyk. Może tu tak jest zimna, ta kraina jest taka zimna, że się to wszystko zlewa, słuchajcie. Z otoczeniem ja tutaj nic nie widzę. No dobra, ale przeszliśmy ten poziom. Teraz czeka nas następny. I zobaczymy, czy damy tutaj, słuchajcie, radę. Raz, bang, bang. Chyba tak, chyba się nam uda, słuchajcie. Tak jak mówię, tutaj nie widzę tego kursora za bardzo, bo jest kraina taka zimna, taki biały kolor i mi się to zlewa wszystko, kurka wodna. Oby było dobrze. Patrzcie, jak tutaj strzelam, walczę. No proszę, kombo z 31, więc nie jest źle. Chyba nam się udało nawet przejść, moi drodzy. Razy 32 najlepszy kombos i chyba przejdziemy sobie dalej. Mam nadzieję, że nam się gierka załaduje, bo jeżeli nie, to się naprawdę zdenerwuję. O proszę, to jacyś wojownicy są. Cóż to jest za jakieś sceny walki. No dobra, mam nadzieję, że przejdziemy do kolejnego poziomu. O właśnie. W tym momencie się nam to udało. No i postaramy się tutaj też przejść ten etap. O proszę, od razu już mamy pajączki. Mączki pajączki, oby nam nie zaszkodziły jakoś okrutnie. Dobra, no ale jak widzicie, to dzięki temu dodatkowemu atakowi jesteśmy w stanie tutaj walczyć ostro z naszymi najeźdźcami. Zobaczmy ten tutaj, ta zdolność. No widzę, że ona jakoś tak dziwnie działa, nie za bardzo, no ale cóż.
Proszę, 39, 40 tu się nawet udało wykręcić nam. Mam nadzieję, że dobijemy do 50. 44 to jest najwięcej, jaką liczbę największą, jaką mogliśmy tutaj uzyskać, więc nie jest tak źle. Dobra. Kolejny etap. UPIA. Dobra, jesteśmy. Dobra, kolejny etap. Pyk, pajączek, pyk, pajączek. Proszę bardzo. Mamy cały czas te kombosy, więc może setka się uda. Trzymajcie kciuki, bo jakby była setka, to by było super. A jednak nie. Musiał nam tutaj jakieś takie swoje zapory zastosować ten pajęczak. Trochę niefartownie, ale co zrobić? Możemy zacząć wszystko od początku, nie ma się co zrażać, nie ma co się poddawać, słuchajcie. Dobra. 28, 30, 44 to chyba będzie największy kombos, który tutaj był. No chyba na to wygląda, słuchajcie. Ale odblokowaliśmy kolejne przejście, kolejną możliwość potyczki. Mamy razy 35, tu się na pewno uda, dałoby z X100 wykręcić, tylko że no po prostu troszkę niefartownie podszedłem do tego pająka. O właśnie, teraz by znowu mi tutaj taką zaporę zrobił. A niestety, niestety nie mogę wykręcić takiego kombosa, jakbym chciał. Wszystko nam się udaje na razie jak spłatka. Fajnie mi się walczy tym, słuchajcie, tym bohaterem. Jest dość mocny, ale to są początkowe mapy, więc też trzeba wziąć poprawkę na to. No, ale wszystko przed nami i być może się uda. O, proszę. Dobra. Pyk, pyk, pyk. No nieźle, nie jest źle, słuchajcie, nie jest źle. Myślę, że idzie wyśmienicie, prawda? Patrzcie, razy 50 mamy kombosa 51, więc kurka wodna, myślę, że tak w miarę. Odblokowaliśmy kolejny element, więc słuchajcie, ja bym z chęcią udał się na mapy świata, oby się nam to udało. Pamiętajcie, że ta gra mi się strasznie zacina, więc to jest z tym problem. No ale zobaczymy, wszystko w swoim czasie. Się gierka załaduje, oby. Tak jest, załadowaliśmy. Możemy tu wybrać te ulepszenia, słuchajcie, nowe. Tutaj są jakieś takie. Co tu się stało? Czyżbym nie miał tych ulepszeń? Bardzo ciekawa rzecz. Czyż było napisane, że dostaliśmy jakieś nowe? Z tego co widzę, to nie za bardzo. Chyba nic nie odblokowaliśmy. Ciekawe. Dziwne. No jak widzicie, kolejne dwie misje przeszliśmy, moi drodzy. Ja się z wami żegnam. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki z LEGO Bionicles. Trzymajcie się, pozdrawiam ciepło, pa pa, cześć.